Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są wartości własne macierzy. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami. W sumie to nawet nie. Wystarczy Wam jeszcze ewentualnie jakiś kalkulator i w sumie wiedza jeszcze z rozkładu wielomianów na czynniki. No i rozpoczynamy. Moi drodzy, mamy dla danej macierzy wyznaczyć wartości własne. Mamy na tablicy przedstawioną macierz A, więc jak za to się zabrać? Przede wszystkim przypomnijmy sobie, zapiszmy sobie, jak ogólnie wygląda proces wyznaczania wartości własnych. Otóż, moi drodzy, żeby wyznaczyć wartości własne, musimy stworzyć pewną funkcję. Zazwyczaj jest to wielomian. Jest to funkcja, nazwijmy ją phi, od naszej wartości własnej, czyli lambda. Oczywiście wartości własnych może być wiele. W naszym przypadku mogą być co najwyżej 3, ponieważ nasza macierz jest wymiaru 3 na 3. Nasza funkcja phi, która właśnie ma w sobie te wartości własne, a inaczej może tutaj powiem, wartości własne są pierwiastkami naszej funkcji phi, to jest funkcja zdefiniowana poprzez wyznacznik. To jest wyznacznik, uwaga, nie naszej macierzy A, tylko macierzy A, od której odejmuję macierz lambda, przepraszam, macierz jednostkową pomnożoną przez lambda, czyli przez, jakby to powiedzieć, przez zmienne funkcji phi, z których możemy potem wyliczyć nasze wartości własne. Czyli my, żeby to zrobić, musimy najpierw stworzyć funkcję phi, czyli taki wielomian, czyli po prostu musimy policzyć wyznacznik z tej oto macierzy. Czyli w naszym przypadku, moi drodzy, jak to będzie wyglądało? Jak będzie wyglądał ten cały wyznacznik? To będzie wyznacznik z macierzy A, czyli zapiszmy sobie naszą macierz A, czyli to będzie 3, 0, 0, minus 1, 0, 4, 2, 1, 0, od której odejmuję macierz jednostkową pomnożoną przez skalar lambda. Wiemy, że macierz jednostkowa musi być dopasowana do wymiaru macierzy, którą tutaj macie, czyli to będzie macierz 3 na 3, jednostkowa, więc na przekątnych będzie miała jedynki. Jeżeli ja macierz jednostkową takiej postaci pomnożę przez lambda, to znaczy, że w miejscach jedynek będę miała lambda, bo każdy element tej macierzy muszę pomnożyć przez lambda, a tam tylko są elementy niezerowe w miejscu przekątnej, czyli to będzie, moi drodzy, odejmuję od macierzy lambda 0, 0, 0 lambda 0, 0, 0 lambda, czyli pamiętajcie o tym dopasowaniu wymiarów. Oczywiście wyznacznik możemy liczyć tylko z macierzy kwadratowej, to jest już druga uwaga. I teraz tak, musimy dokonać tutaj tego odejmowania, czyli to jest inaczej wyznacznik z macierzy I to będzie tak, 3 minus lambda, co zapisuję tak jak powiedziałam, 0 minus 0 to jest 0, tutaj też 0, minus 1 minus 0 to jest minus 1, 0 minus lambda to jest minus lambda, 4 minus 0 to jest 4. 2 minus 0 to jest 2, 1 minus 0 to jest 1, 0 minus lambda to jest minus lambda. I teraz muszę policzyć wyznacznik z takiej macierzy i macie tutaj do wyboru kilka metod. Możecie na przykład wykorzystać metodę Laplace'a, możecie wykorzystać metodę Sarusa, która jest w sumie tutaj najłatwiejsza i najczęściej wykorzystywana. A zatem dopiszemy sobie pod spodem dwa pierwsze wiersze. Możecie dopisać sobie tutaj dwie pierwsze kolumny, jak preferujecie. Czyli to będzie 3 minus lambda 0, 0, minus 1 minus lambda 4. No i rozpoczynamy, czyli w tym momencie jesteśmy na etapie tworzenia naszego wielomianu. Jak stworzymy ten wielomian, będziemy wyznaczać jego pierwiastki, które będą właśnie wartościami własnymi. I teraz, moi drodzy, mamy tak, 3 minus lambda, czyli najpierw bierzemy ten skos, czyli to będzie tak, 3 minus lambda razy minus lambda razy minus lambda, czyli razy lambda do kwadratu, dodać, tu będzie minus 1 razy 1 razy 0 to będzie 0, może nawias kwadratowy jeszcze tu dam, tu będzie 2 razy 0 razy 4 to będzie 0, czyli tutaj nam się kończy, minus i drugi skos, czyli 0 razy minus lambda razy 2 to będzie 0, plus 4 razy 1 razy 3 minus lambda, czyli to będzie 4 razy 3 minus lambda i minus lambda razy 0 razy minus 1 to będzie dodać 0. I teraz, moi drodzy, musimy tutaj sobie poradzić i jakoś to powymnażać. I teraz tak, jak my to zrobimy tutaj, żeby się jak najprościej stało? Na początku opuścimy sobie może te zera i zobaczymy, co nam zostanie po opuszczeniu zer. Czyli opuszczam zera, czyli tutaj tych nie piszę, minus, tu nie piszę, nie piszę i jeszcze opuszczę nawias, czyli to będzie minus 4 razy 3 minus lambda. I teraz jak widzicie, tu mamy dwa takie same nawiasy, więc jeden sobie wyłączymy przed wszystko. I jak wyłączymy, to stąd zostanie mi lambda kwadrat minus 4. I to mogę rozłożyć jeszcze ze wzoru skróconego mnożenia, czyli to będzie 3 minus lambda, czyli tu będzie lambda minus 2 razy lambda plus 2, czyli tu mamy a kwadrat minus b kwadrat, czyli rozkładamy to na dwa nawiasy. I teraz, moi drodzy, rozłożyłam nasz wielomian phi od lambda na czynniki i jeżeli przyrównałabym go do zera, to znaczy, że przyrównałabym każdy z nawiasów do zera, to okazałoby się, że mam trzy wartości własne. Moje lambda 1, moja pierwsza wartość własna, czyli dla jakiego lambda tu wychodzi 0, czyli dla 3, czyli to jest 3, lambda 2, czyli 2 Oraz lambda 3, czyli minus 2. I to są, moi drodzy, wartości własne dla naszej macierzy A, które sobie tu wyliczyliśmy. Ja, moi drodzy, zapraszam Was, ponieważ jest to już koniec zadania, zapraszam Was do innych zadań związanych właśnie z elementami takiej analizy macierzowej, które znajdują się na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.